W programie Badamy Geny analizujemy wszystkie geny odpowiedzialne za zwiększone ryzyko zachorowania na raka. Genów jest 70 i mamy w nich ponad 50 tysięcy punktów, które mogą być uszkodzone. W naszym programie analizujemy każdy jeden punkt, w związku z tym potrafimy znaleźć każdą jedną mutację, która zagraża naszym pacjentom. Typowo w Polsce i za granicą dotychczas wykonywaliśmy testy genetyczne inną metodą i bada się 5 punktów. 5 z 50 tysięcy. W związku z tym, jak otrzymywaliśmy wynik badania na przykład w genie BRCA1, to to badanie mówiło, nie ma pan, nie ma pani mutacji w żadnym z 5 badanych punktów. Pytanie, a co w pozostałych 3000 punktów, które mogą być uszkodzone w tym genie? W programie Badamy Geny analizujemy wszystko, co należy analizować. Dzięki temu jesteśmy w stanie określić ryzyko zachorowania na raka i wdrożyć właściwą, spersonalizowaną, zindywidualizowaną opiekę prewencyjną. Na każde 100 osób, które badamy, znajdujemy 5, które urodziło się z chorobotwórczą mutacją. To jest 5 osób, którymi należy się zająć w sposób szczególny. To są osoby, które nie mogą czekać do typowych badań profilaktycznych, czyli na przykład mamografii w 50 roku życia czy kolonoskopii w 50 roku życia, tylko powinny zacząć się badać dużo, dużo wcześniej i wykonać na przykład rezonans magnetyczny piersi w 25 roku życia, czy też kolonoskopię w 30 roku życia. Dzięki temu jesteśmy w stanie uratować każdą jedną osobę, niezależnie od tego, czy ryzyko zachorowania na raka dla tej osoby jest populacyjne, czy bardzo wysokie, na przykład 87% zachorowania na raka piersi, ryzyko związane z mutacją BRCA1. Innowacyjność badania w programie Badamy Geny polega na szerokości, wielkości tego badania, czyli badamy wszystko, co trzeba, wszystkie geny i każdy jeden punkt, ale przede wszystkim badamy bardzo szybko i bardzo tanio, czyli dwudziestokrotnie szybciej i taniej niż gdziekolwiek na świecie. Na tym polega nasza innowacyjna metodologia. Tak jak każdy potrzebuje 24 godziny, żeby przebadać tuzin osób, my potrzebujemy 24 godziny, żeby uzyskać dane dla 600 osób. Oczywiście później jest wiele tygodni pracy z tymi danymi. Od rozpoczęcia programu Badamy Geny przebadaliśmy 20 tysięcy osób i znaleźliśmy ponad 1000 osób z mutacją, czyli po wdrożeniu odpowiednich działań prewencyjnych jesteśmy w stanie uratować 1000 osób. W najbliższym roku spodziewamy się, że przebadamy 100 tysięcy osób, w związku z tym znajdziemy 5 tysięcy osób z mutacją. To są te osoby, którym możemy uratować życie. W roku 2020 planujemy badać 1 000 000 osób rocznie, czyli znajdować ponad 50 tysięcy osób rocznie wymagających szczególnej opieki prewencyjnej i zabezpieczenia przed nowotworem. Współpraca z Deloitte jest dla nas szczególnie ważna. Jest to pierwsza firma, która zdecydowała się na przebadanie wszystkich swoich pracowników i znalezienie każdej jednej osoby w zespole szczególnie obciążonej i zagrożonej nowotworem. Na 2,5 tysiąca pracowników Deloitte jest 125 osób, które urodziły się z mutacją i które można uratować. W naszych rozmowach z Ministerstwem Zdrowia czy z NFZ pojawia się zawsze pytanie, a ile to kosztuje, a ile trzeba nakładów, żeby wykonać badanie populacyjne, ile można zaoszczędzić lub gdzie te oszczędności można znaleźć, żeby pokryć zwiększone koszty związane ze zwiększonym badaniem populacyjnym, które, przypomnę, ma na celu taki podział populacji, czyli stratyfikowanie populacji, żeby każdy człowiek dostał taki program badań prewencyjnych, jaki mu się należy zgodnie z jego ryzykiem. Nie mieliśmy odpowiedzi na to pytanie, ile to kosztuje i gdzie mogą być oszczędności, które by program mogły sfinansować. Stąd zwróciliśmy się z prośbą o pomoc do Deloitte, który taką analizę przeprowadził. Wynika z niej, że przy zwiększonych wydatkach na znalezienie osób zagrożonych i opiekę nad tymi osobami, równocześnie mamy znaczące zyski związane z faktem, że osoby nie umierają w wieku lat 35 czy 40 na nowotwór, nie tracimy ich z rynku pracy. To są oszczędności rzędu 90 miliardów złotych. Zakładając, że w ciągu najbliższych 20 lat przebadamy każdą jedną osobę w wieku 25 do 35 lat.